Mocno, pewnie. Tak jest! Spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Ręce!
Bok, bok! Tak jest!
Zerwij! Zerwij to! Zerwij to, zerwij to!
Nie idź po stójki!
Zerwij, zerwij! Bijesz, już!
Spokojnie!
Długie, długie, proste!
Uspokój się,
Proste! Proste, trzymaj go na dystans! Proste!
Dobrze!
Ręce!
Boksuj, Stop!
Bijesz! Jak sędzia nie przerwie, lejesz!
Mocny bok, dobrze, stójka, stójka, Olek, stójka. Tak jest! Dobrze! Bij go, bij, bij, bij!
Odsuń się z dystansu! Nie wpadaj, bo cię obali! Ręce!
Nie trafia, nic!
Ręce! Zerwij ciosy!
Zrywaj, zrywaj to, zrywaj to! Zrywaj to! Zrywaj!
Obróć się!
Nogi sobie na siatce! Bij, bij, bij!
Masz miejsce, to bij!
Nie, nie, nie! Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Pozycja, utrzymaj! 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 Przechodź!
To nie wejdzie, to nie wejdzie!
Teraz spokojnie! Zrywaj to! Łeb do góry, przechodź! Dalej, dalej idziemy! Nie zamulaj, dalej! Nie broni, noga na brzuch, kolano!
Kolano na brzuch i bij! Olek! Tak
Tak, jest punkt! Wygrałeś rundę!
Rozciągnij go!
Poczekaj, Poczekaj!
Rozciągnij go! Tak jest!
Wygrałeś walkę, teraz na spokojnie. Ja ci powiem kiedy. Poderwij się dwa... Czekaj, czekaj, czekaj. On pracuje, nie podniosą. Nie daj się, nie daj się wyhaczyć. Kontrola, kontrola, bardzo dobrze. Nie bij!
Nie bij!
Kontroluj sytuację.
Nie teraz. Kontrola!
Zacz
Do walki siódmej w oktagonie pierwszym zapraszam
Teraz bij, bij, bij! Olek, bij!
Jakub Bębacz. Do walki ósmej w oktagonie pierwszym przygotowuje się Dawid Piłat, Ernest Nojak.
Zawodnik niebieski ostrzeżenie, nie bijemy w parterze na głowę, okej?
Teraz bok, jest bok!
Szczękę zakładamy. Gotowy?
Już szczęki bok, bok!
Walka!
Długie ciosy, nie skracaj. Dwójeczki odejdź, dwójeczki odejdź. Już! Presja!
Ręce! On nie ma gardy, bijesz! Tak jest! Zejście, zejście, kilka! Na boki! Na boki! Na boki!
Nie daj się zamknąć, nie daj się zamknąć. Uciekaj na boki.
Tak jest, bijesz, bijesz, bijesz!
Już ręce, już!
Tak jest! Jeszcze raz, jeszcze raz! Łeb nisko, garda!
Uciekaj, uciekaj na boki.
Masz go? Tak jest! Brawo! Półtorej minuty! Pozycja, idź dalej, idź dalej! Tak jest, brawo! Utrzymaj 121, 122, 123 i dalej! Rządzisz, wygrywasz! Rządzisz, wygrywasz, dalej, dalej, dalej! Przesuń go sobie!
Przesuń go, żeby
Tak jest! Jest twój, bardzo ładnie!
Teraz go bij!
Uderz tam dwa razy.
Bij go! Olek, bij go!
Bardzo ładnie! Tak jest! I ciśnij to ciśnij! Masz pół minuty na skończenie go!
Spokojnie, masz to.
Spokojnie! Trzymaj, trzymaj do końca! Wygrałeś! Plecy ci daję!
Plecy, plecy!
20 sekund, utrzymaj tą pozycję! Jest blisko głowa! Weź!
Masz to,
Za plecy, za plecy, za plecy! 10 sekund! Utrzymaj to! Tylko trzymaj! Wygrałeś! Brawo! Nie dałeś mi szansy! Bardzo dobrze!